Chciałbym tu dokładnie wyjaśnić, co robimy, ponieważ nasze rozkazy mają dla Was fundamentalne znaczenie.
Really briefly on what we're already doing, because we have a significant commitment. We have Operation Sentinel, which is every day 500 police officers out and about, tasking, checking populous places, knocking on doors, a whole range of things.
W związku z operacją, którą zaczynamy, wysyłamy codziennie 500 urzędników do cywilnych miejscowości. Pukamy do drzwi i wypełniamy w ten sposób rozkazy, których wszystkich tu nie będę wyjaśniać.
We have Operation Sentinel 2, which is vehicle checkpoints, 8 vehicle checkpoints right around the restricted area, those permanent ones where we're checking the access and egress right throughout the state.
W tym czasie prowadzimy też kontrolę pojazdów na wyznaczonych punktach, a z tego 8 z nich jest w bezpośredniej odległości od obszaru zamkniętego. Wymaga to od nas ciągłej kontroli i sprawdzania prawa do opuszczania i wjeżdżania do miasta.
We have Operation Shielding, 160 transit police officers, transit protective services officers, I should say, and 80
Oprócz tego prowadzimy jeszcze inną operację, w której bierze udział 160 strażników granicznych i 80 policjantów, którzy każdego dnia kontrolują, czy obywatele stosują się do narzuconych restrykcji.
police officers from transit who are out there every day, and they're making sure that there's public assurance, they're checking who should be in proper areas, and they're enforcing as you would expect them to be doing so.
Policjanci ci są upoważnieni do podjęcia każdego działania, które będzie pomocne w rozszerzaniu zarazy. Te rozkazy wypełniamy tak, jak się tego od nas oczekuje. Z naszych obserwacji wynika, że większość ludności cywilnej stosuje się do narzuconych im restrykcji.
And from our perspective, the people, the vast majority who are doing the right thing need to understand for those who aren't, there is a consequence.
Jednak są i tacy, którzy tego nie robią i oni muszą ponieść konsekwencje, aby chroniona była większość.
And there are consequences, and I want to be really clear on that.
I tu chciałbym powiedzieć wyraźnie, w ostatnich tygodniach obserwujemy wyjątki.
In the last week, we've seen a trend, an emergence, if you like, of groups of people, small groups, but nonetheless concerning groups who classify themselves as sovereign citizens, whatever that might mean, people who don't think the law applies to them.
Małe grupy ludzi, którzy nazywają sami siebie świadomymi obywatelami, suwerenami, cokolwiek miałoby to znaczyć. Te osoby uważają, że nasze ustawy ich nie obowiązują. Niestety te osoby nie przestrzegają posłuszeństwa i bardzo często nie chcą podawać nam swoich personali, swojego nazwiska i adresu.
We've seen them at checkpoints, baiting police, not providing their name and address.
Sam miałem w ostatnim tygodniu takich przypadków ze 3 albo 4.
On at least 3 or 4 occasions in the past week, we've had to smash the windows of people in cars and pull them out of there so they could provide their details, because they weren't telling us where they were going.
Byliśmy zmuszeni interweniować, musieliśmy wybijać szyby w autach, wyciągać ludzi z samochodów i zmuszać ich do powiedzenia nam, kim są i dokąd jadą. Te osoby, które nie stosują się do rozkazów administracyjnych, będą musiały ponosić konsekwencje i będziemy tego solidnie przestrzegać.
They weren't adhering to the Chief Health Officer guidelines.
Nie chcemy stosować takich metod, ale musicie zrozumieć, że będą konsekwencje takiego postępowania.
They weren't providing their name and their address. We don't want to be doing that, but people have to absolutely understand there are consequences for your actions, and if you're not doing the right thing, we will not hesitate to issue infringements, to arrest you, to detain you where it's appropriate.
I powtórzę wyraźnie, jeśli nie będziecie posłuszni, nie zawahamy się was za wasze zachowanie ukarać, zaaresztować i odizolować od społeczeństwa. Moje przesłanie do was? Chcemy, żebyście pozostali w domach. I to jest to, co eksperci administracyjni od was chcą.
The message is clear from me, and it's simple.
Chcemy, abyście słuchali urzędników administracyjnych zdrowia, trzymali się nakazów, a jeśli nie będziecie się do tego stosować, będziemy wprowadzać kary wszędzie tam, gdzie uznamy to za stosowne.
We want you to stay at home. That's what the Chief Health Officer wants you to do. We expect you to adhere to the Chief Health Officer guidelines. If you don't, we will be enforcing those. We will issue infringements. We will arrest you. We will detain you where we have to.